Uważam, że w sytuacji, jakiej w tej chwili znalazł się nasz kraj, należy zrobić wszystko, żeby, mówiąc może górnolotnie, ale prawdziwie ojczyznę ratować. Jestem głęboko związana z Pleszewem, z ziemią pleszewską i przywiązana do tego miasta. I na pewno, będąc posłem, zrobię wszystko, żeby to miasto promować, żeby było coraz ładniejsze, bardziej otwarte jeszcze, żeby po prostu ściągnąć tu ludzi, ściągnąć inwestycje i żeby po prostu żyło się tu coraz lepiej. Tego możecie Państwo być pewni. Uważam, że PiS zrobił tyle złego w każdej dziedzinie życia, w gospodarce, w praworządności, w sądach, w ustawach, przedsiębiorcom, kobietom. No właściwie gdzie nie wejdziemy w temat, to PiS zawalił. Zrobił jedno, kupił sobie niektórych wyborców. No i te działania PiSu trzeba przede wszystkim odwrócić. Wszystko skierować na nowe, właściwe tory.